A co, jeśli powiem ci, że człowiek, który zmarł w 1945 roku, dokładnie przewidział, co stanie się z Donaldem Trumpem w 2026 roku? A co, jeśli powiem ci, że ta przepowiednia jest tak szokująca i tak konkretna, że zmieni sposób, w jaki postrzegasz wszystko, co dzieje się obecnie w Ameryce? Zostań ze mną, ponieważ to, co za chwilę usłyszysz, wstrząśnie tobą do głębi. Edgar Cayce, samo to imię przyprawia o dreszcze każdego, kto studiował proroctwa. Znany jako śpiący prorok, ten skromny mężczyzna z Kentucky stał się jednym z najlepiej udokumentowanych medium w historii. Cayce nie był jednak jakimś karnawałowym wróżbitą. Był gorliwym chrześcijaninem, fotografem, nauczycielem szkółki niedzielnej. Jednak kiedy wchodził w stan transu, uzyskiwał dostęp do informacji, które wymykały się wszelkim wyjaśnieniom. Przewidział wojny światowe, kryzysy gospodarcze, postęp technologiczny i zmiany na Ziemi z dokładnością, która do dziś wprawia badaczy w zakłopotanie. W latach 1901-1944 Edgar Cayce przeprowadził ponad 14 tysięcy odczytów, będąc w stanie samowolnie wywołanego snu. Nie były to niejasne przepowiednie. Były one szczegółowe, konkretne, często miały charakter medyczny i były zapisywane przez stenografów. Stowarzyszenie Badań i Oświecenia w Virginia Beach nadal przechowuje te zapisy. Naukowcy, lekarze i badacze studiowali je przez dziesięciolecia. Wśród tych tysięcy odczytów znajdują się przepowiednie dotyczące przyszłości Ameryki, które bezpośrednio wskazują na wydarzenia mające miejsce obecnie. Teraz robi się ciekawie. Cayce przedstawił konkretne przepowiednie dotyczące czasu, który nazwał wielką zmianą, okresu, w którym Ameryka stanie przed największym wyzwaniem. Mówił o przywódcy, który pojawi się w czasie ogromnych podziałów, postaci, która spolaryzuje naród jak nigdy dotąd. Opisał zawirowania gospodarcze, klęski żywiołowe i moment, w którym sama dusza Ameryki zawiśnie na włosku. Brzmi znajomo, ale Cayce poszedł dalej. Nie przewidział tylko ogólnego chaosu. Nakreślił konkretną sekwencję wydarzeń, które miałyby miejsce w połowie lat XX wieku, a kiedy zestawimy jego odczyty z bieżącymi wydarzeniami, podobieństwa są absolutnie przerażające. Mówił o powrocie, drugim przyjściu kontrowersyjnej postaci. Wspomniał o roku 2026, szczególnie w związku z tym, co nazwał wielkim rozrachunkiem dla Ameryki, i opisał scenariusz, który niemal punkt po punkcie pokrywa się z tym, co wielu analityków przewiduje obecnie dla drugiej kadencji Donalda Trumpa. Powiedzmy sobie jasno, Edgar Cayce nigdy nie wymienił z nazwiska Donalda Trumpa. Jak mógłby to zrobić? Trump urodził się dopiero w 1946 roku, rok po śmierci Cayce'ego. Ale Cayce opisał archetypy, wzorce i cykle. Mówił o karmie Ameryki, o lekcjach, których naród będzie musiał się nauczyć, i szczegółowo opisał konkretny typ przywódcy, który pojawi się w najciemniejszej godzinie Ameryki. Nazwał go budowniczym. Kimś związanym z wieżami i złotem.
Kogoś, kto obieca przywrócić wielkość, ale w trakcie tego procesu stanie przed bezprecedensowym wyzwaniem. Wszyscy zwracają uwagę na odczyt numer 3976-26. W tym odczycie z 1944 roku Cayce został zapytany o przyszłość Ameryki. Mówił o nadchodzących wstrząsach, zmianach w systemie politycznym, o czasach, w których Amerykanie będą kwestionować wszystko, w co kiedyś wierzyli. Powiedział, że w latach XX wieku nastąpi przesunięcie biegunów. Chociaż wielu interpretuje to dosłownie jako geologiczne przesunięcie biegunów, badacze Cayce'ego uważają obecnie, że mówił on również metaforycznie o biegunach politycznych, o skrajnej polaryzacji, która rozdzierałaby tkankę amerykańskiego społeczeństwa. Ale oto konkretna część, która sprawia, że ludziom opadają szczęki. W tej samej lekturze Cayce opisał okres około 2026 roku, kiedy to przywódca, który był celebrowany, a następnie odrzucony, stanie przed ostateczną próbą. Mówił o upadających wieżach, nie tylko fizycznych, ale także wieżach władzy i wpływów. Opisał scenariusz, w którym przywódca ten otrzyma drugą szansę, powróci na stanowisko, ale powrót ten nie przyniesie pokoju i dobrobytu, które obiecał. Zamiast tego wywołałby on kryzys, któremu miał zapobiec. Pomyślcie o historii Trumpa związanej z wieżami. Trump Tower w Nowym Jorku, cała jego marka zbudowana na symbolice sięgania ku niebu pozłacanej przesady, budowania pomników sukcesu. Symbolika wież i złota pojawiająca się w interpretacjach Cayce'ego dotyczących przyszłego przywódcy Ameryki jest niemożliwa do zignorowania, ale ma ona głębszy sens niż tylko symbolika. Cayce mówił o czasie. W swoich interpretacjach wykorzystywał cykle astrologiczne i zauważył, że pewne układy planet będą stanowić punkty zwrotne dla narodów i przywódców. Badacze przeanalizowali te cykle i stwierdzili, że kilka ważnych wydarzeń astrologicznych zbiegnie się w 2026 roku. W szczególności rzadkie ustawienie, które Cayce kojarzył z upadkiem przywódców, którzy posuwają się za daleko. Ustawienie to nastąpi pod koniec 2026 roku i zgodnie z koncepcją Cayce'ego oznacza punkt, z którego nie ma już powrotu. Porozmawiajmy teraz o tym, co według Cayce'ego faktycznie się wydarzy. Zgodnie z jego interpretacjami ten kontrowersyjny przywódca powróciłby do władzy, ale jego druga kadencja byłaby naznaczona trzema poważnymi kryzysami, które nastąpiłyby w krótkim odstępie czasu. Po pierwsze, wydarzenie gospodarcze, które wstrząśnie światowymi rynkami. Cayce opisał to jako rozpad fałszywych fundamentów, moment, w którym systemy oparte na długu i spekulacjach ulegną załamaniu. Powiedział, że nastąpi to nagle, zaskakując wszystkich, i że zostanie to wywołane przez coś związanego z międzynarodowym handlem i rozpadającymi się sojuszami. Czy brzmi to aktualnie, biorąc pod uwagę obietnice Trumpa dotyczące wprowadzenia ogromnych ceł, renegocjacji umów międzynarodowych i wstrząśnięcia globalnym porządkiem gospodarczym? Cayce powiedział, że polityka samego przywódcy nieumyślnie wywoła kryzys, któremu, jak twierdził, miał zapobiec. Według wróżby, w 2026 roku ta fala wstrząsu gospodarczego uderzy z pełną siłą.
Drugim kryzysem opisanym przez Cayce'a był kryzys środowiskowy. Mówił o zwiększonej częstotliwości i intensywności klęsk żywiołowych w tym okresie. W szczególności wspomniał o katastrofach związanych z wodą, które dotkną wschodnie wybrzeże Ameryki. Cayce słynął ze swoich prognoz dotyczących zmian na Ziemi i chociaż niektóre z jego przewidywań były przedmiotem dyskusji, nie można zaprzeczyć, że istnieje pewien wzorzec. Twierdził, że działania ludzi, a zwłaszcza przywódców ignorujących ostrzeżenia dotyczące środowiska, przyspieszą te naturalne reakcje. W 2026 roku przewidział powodzie, ekstremalne warunki pogodowe i to, co nazwał morzem, które pochłonie to, co zbudował człowiek. Pomyślcie o polityce środowiskowej Trumpa, jego stanowisku w sprawie zmian klimatycznych, jego skupieniu się na deregulacji. Niezależnie od tego, czy zgadzacie się z tą polityką, czy nie, interpretacja Cayce'ego sugeruje, że w 2026 roku konsekwencje ignorowania ostrzeżeń dotyczących środowiska przejawią się w dramatyczny i niezaprzeczalny sposób. Cayce wyraźnie powiązał to z ówczesnymi przywódcami. Jednak trzeci kryzys jest najbardziej szokujący. Cayce mówił o kryzysie konstytucyjnym, momencie, w którym podważone zostaną same fundamenty amerykańskiej demokracji. Opisał scenariusz, w którym przywódca odmówi zaakceptowania ograniczeń swojej władzy, instytucje będą ze sobą walczyć, Amerykanie będą zmuszeni wybierać między bezpieczeństwem a wolnością. W swoich interpretacjach dotyczących tego okresu wielokrotnie używał sformułowania konflikt wewnętrzny. W tym miejscu robi się naprawdę niepokojąco. Cayce opisał konkretne wydarzenie, które posłuży jako punkt zapalny. Nazwał go osądem budowniczych, momentem, w którym ci, którzy zbudowali swoją fortunę i władzę na wątpliwych fundamentach, staną przed sądem i opinią publiczną. Obecnie Trump stoi w obliczu wyzwań prawnych, jakich nie doświadczył żaden poprzedni prezydent w historii, wielokrotnych aktów oskarżenia, spraw cywilnych, zarzutów, które podzieliły naród. Przewidywania Cayce'ego sugerują, że w 2026 roku kwestie prawne osiągną punkt kulminacyjny, w którym nie będzie można ich już ignorować ani odrzucać. Zgodnie z przepowiednią kryzys prawny nastąpi podczas sprawowania urzędu przez przywódcę, co stworzy sytuację niespotykaną dotąd w historii Ameryki. Cayce opisał to jako próbę dla republiki, moment, w którym Amerykanie będą musieli zdecydować, jakie zasady są dla nich naprawdę ważne. Powiedział, że wynik nie będzie taki, jakiego ktokolwiek się spodziewał, obie strony będą zszokowane tym, co się wydarzy. Wiem, co niektórzy z was myślą. Brzmi to zbyt konkretnie. Skąd Cayce mógł to wszystko wiedzieć? I to jest właśnie właściwe pytanie. Sceptycy zawsze kwestionowali metody i dokładność Cayce'ego. Ale oto, co odróżnia Cayce'ego od innych proroków i medium. Jego osiągnięcia są udokumentowane. Jego trafności są niezaprzeczalne. Przewidział obie wojny światowe, zanim miały miejsce. Z niesamowitą precyzją opisał krach na giełdzie w 1929 roku. Przewidział odkrycie zwojów z nadmorza Martwego na dziesięciolecia przed ich znalezieniem.
Opisał metody leczenia, które nie istniały w jego czasach, ale od tego czasu okazały się skuteczne. Statystyczna analiza wykazała, że trafność jego przewidywań była zbyt wysoka, aby mogła być dziełem przypadku. Dlatego kiedy Cayce przedstawił konkretne prognozy dotyczące Ameryki w latach XX wieku, badacze zwrócili na nie uwagę. Przyjrzyjmy się jednak bliżej, co sprawia, że prognoza na rok 2026 jest tak konkretna. W czytaniu 602 do 3, podanym w 1938 roku, Cayce został zapytany o przyszłość demokracji. Odpowiedział, że w połowie lat XX wieku Ameryka stanie przed wyborem, albo pójdzie naprzód ze świadomością, albo cofnie się do autorytarnych wzorców. W związku z tym wyborem wspomniał konkretnie liczbę 26. Cayce często posługiwał się językiem symbolicznym, ale jego stenografowie dokładnie zapisali jego słowa, a liczba 26 pojawia się wielokrotnie w odczytach dotyczących politycznej przyszłości Ameryki. Co dokładnie przewidział? Według syntezy wielu odczytów Cayce opisał scenariusz, w którym kontrowersyjny przywódca wdrożyłby politykę, która początkowo wydawałaby się skuteczna. Nastąpiłby krótki okres, być może pierwszy rok powrotu, w którym zwolennicy czuliby się usprawiedliwieni. Wskaźniki ekonomiczne mogłyby wyglądać dobrze, niektóre obietnice mogłyby wydawać się spełnione, ale Cayce ostrzegał, że byłaby to fałszywa nadzieja, coś, co nazwał ciszą przed wielką burzą. Według tych odczytów w 2026 roku zbiegłyby się trzy rzeczy. Polityka gospodarcza zaczęłaby ujawniać swoje prawdziwe koszty. Uszkodzone stosunki międzynarodowe ulegną całkowitemu załamaniu, pozostawiając Amerykę w izolacji w kluczowym momencie, a wewnętrzne podziały osiągną punkt krytyczny, przejawiający się w tym, co Cayce opisał jako bezprecedensowe niepokoje społeczne. Ale oto, co sprawia, że ta przepowiednia jest naprawdę szokująca. Cayce nie przewidział porażki ani sukcesu w tradycyjnym sensie. Przewidział transformację poprzez kryzys. Powiedział, że to, co wydawałoby się katastrofą, w rzeczywistości będzie niezbędnym katalizatorem ewolucji Ameryki. Mówił o tym, że stare systemy muszą umrzeć, aby mogły powstać nowe. Powiedział też konkretnie, że lider znajdujący się w centrum tej burzy odgrywa rolę w znacznie większym kosmicznym dramacie, niezależnie od tego, czy jest tego świadomy, czy nie. Cayce opisał Trumpa, choć nie wymienił go z nazwiska, jako osobę, której celem jest ujawnienie pęknięć w fundamentach. Z tego punktu widzenia wszystko, co wydarzy się w 2026 roku, cały chaos i kryzys, służy wyższemu celowi. Zmusza Amerykanów do zbadania swoich wartości, zakwestionowania swoich systemów, podjęcia decyzji, kim naprawdę chcą być jako naród. Cayce powiedział, że do końca 2026 roku Ameryka nie będzie tym samym krajem, jakim była na początku roku. Zmiana będzie tak głęboka. Porozmawiajmy teraz o czymś, co sprawia, że wiele osób czuje się niekomfortowo. Cayce mówił również o przemocy.
W czytaniu 39:76-18 opisał okres, w którym naród zbliży się do konfliktu wewnętrznego, kiedy uzbrojone frakcje staną naprzeciw siebie, a wojsko będzie zmuszone dokonać wyboru, którą stronę poprzeć. Nie opisał tego jako nieuniknione, ale jako bardzo realną możliwość, zależną od wyborów dokonanych przez przywódców. Według Cayce'ego punktem zapalnym byłoby kontrowersyjne działanie przywódcy, postrzegane przez połowę kraju jako konieczne, a przez drugą połowę jako tyraniczne. Działanie to miałoby miejsce w 2026 roku i doprowadziłoby naród na skraj przepaści. Cayce opisał wojsko na ulicach dużych miast, nie z powodu inwazji zagranicznej, ale z powodu wewnętrznego załamania. Postrzegał to jako moment rozdroża, w którym Ameryka albo cofnie się z krawędzi, albo pogrąży się w chaosie. Ale oto, co daje nadzieję wielu badaczom Cayce'ego. W tych samych odczytach, w których opisuje te mroczne możliwości. Cayce opisuje również drogę wyjścia. Mówi o duchowym przebudzeniu, które nastąpi w wyniku kryzysu, o ludziach pamiętających o tym, co naprawdę ważne, o społecznościach łączących się ponad podziałami politycznymi. Twierdzi, że kryzys z 2026 roku ostatecznie przyczyni się do zjednoczenia, a nie podziału, ale dopiero po tym, jak sytuacja znacznie się pogorszy, zanim nastąpi poprawa. Cayce dokładnie określił czas w 2026 roku. Jako szczególnie krytyczny okres wskazał okres od sierpnia do listopada. Zastanówmy się teraz, co wydarzy się w listopadzie 2026 roku. Wybory śródokresowe? Według wizji Cayce'ego wybory te będą inne niż wszystkie dotychczasowe w historii Stanów Zjednoczonych. Opisał je jako referendum nie tylko w sprawie polityki, ale także samej natury amerykańskiego systemu rządów i zasugerował, że wyniki zaskoczą wszystkich, ponieważ żadna z partii nie uzyska oczekiwanych rezultatów. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów przewidywań Cayce'ego jest to, co nazwał nieoczekiwanym sojusznikiem. Opisał on postać, która pojawi się podczas kryzysu w 2026 roku, kogoś z nieoczekiwanego miejsca, kto zaproponuje trzecią drogę naprzód. Osoba ta nie będzie tradycyjnym politykiem. Będzie pochodzić całkowicie spoza systemu. Według Cayce'ego postać ta zacznie jednoczyć ludzi z całego spektrum politycznego, skupiając się na praktycznych rozwiązaniach, a nie na ideologicznych walkach. Czy może to być ktoś, kogo już znamy? A może ktoś, kto jeszcze się nie pojawił? Cayce nie podał nazwiska, ale opisał cechy tej osoby. Uzdrowiciel nazwał ją kimś, kto ma doświadczenie w jednoczeniu ludzi, kimś, kto trzymał się z dala od polityki, dopóki kryzys nie zmusił jej do podjęcia działań. Badacze obserwują, kto może pasować do tego opisu, ponieważ zbliża się rok 2026.
Porozmawiajmy o tym, co wszyscy mają na myśli. Czy przepowiednia może ulec zmianie? Cayce wierzył, że przyszłość nie jest ustalona. Wielokrotnie powtarzał, że prognozy pokazują prawdopodobne wyniki w oparciu o obecne trajektorie, ale ludzka wolna wola może zmienić bieg wydarzeń. Podkreślał, że celem przepowiedni nie jest przewidywanie nieuchronnej zagłady, ale ostrzeganie ludzi, aby mogli dokonać innych wyborów. Jeśli więc prognozy Cayce'ego na rok 2026 są trafne, w oparciu o obecne trendy, czy oznacza to, że muszą się one spełnić? Zgodnie z filozofią Cayce'ego? Nie. Jeśli wystarczająca liczba osób uświadomi sobie sytuację, jeśli wystarczająca liczba przywódców dokona innych wyborów, jeśli nastąpi wystarczająca zmiana świadomości, linia czasu może ulec zmianie. Cayce ostrzegał jednak również, że im bardziej zbliżamy się do przewidywanego wydarzenia bez zmiany kursu, tym trudniej jest zmienić wynik. Jesteśmy teraz w 2025 roku i szybko zbliżamy się do tego kluczowego roku. Elementy opisane przez Cayce'ego układają się w całość. Kontrowersyjny przywódca powrócił, podziały są głębsze niż kiedykolwiek, porządek międzynarodowy ulega rozpadowi, migają sygnały ostrzegawcze dotyczące gospodarki. Wszystkie składniki przewidzianego przez Cayce'ego kryzysu są obecne. Pytanie brzmi, czy jesteśmy uwięzieni w tej linii czasu, czy też sama świadomość może ulec zmianie. Co będzie dalej? Niektórzy badacze uważają, że proroctwa Cayce'ego mają na celu samo przezwierciedlenie. Ujawniając, co może się wydarzyć, inspirują ludzi do podjęcia innych działań. Z tego punktu widzenia sam fakt, że rozmawiamy o przepowiedniach na rok 2026, może być tym, czego potrzeba, aby uniknąć najgorszych skutków. Inni uważają, że niektóre wydarzenia są niezmienne, że kryzys musi nastąpić, ponieważ trzeba wyciągnąć z niego wnioski. Oto coś, o czym większość ludzi nie wie. Cayce przedstawił dodatkowe interpretacje dotyczące modlitw i świadomości grupowej wpływającej na wyniki. Powiedział, że skupiona intencja grup ludzi może dosłownie zmienić przebieg wydarzeń. Opisał to jako zjawisko o charakterze kwantowym, chociaż nie użył tego terminu. Im więcej osób wyobraża sobie inny wynik, tym bardziej ten wynik staje się prawdopodobny, a nie tylko możliwy. To prowadzi nas do kolejnego szokującego elementu prognozy Cayce'ego. Mówił on o momencie w 2026 roku, kiedy czas sam w sobie wydawałby się przyspieszać, a wydarzenia, które normalnie trwałyby lata, rozgrywałyby się w ciągu tygodni lub dni. Opisał to jako punkt kompresji, moment, w którym historia przyspiesza. Ci, którzy studiowali bardziej ezoteryczne interpretacje Cayce'ego, łączą to ze zmianami świadomości, z momentami, w których ludzkość dokonuje kwantowego skoku w świadomości. Jak to będzie wyglądało?
Praktycznie wyobraź sobie scenariusz, w którym w 2026 roku jednocześnie nastąpi wiele kryzysów. Załamanie gospodarcze, klęska żywiołowa, kryzys polityczny, wszystko to dzieje się w krótkim czasie. W chaosie i szoku ludzie byliby zmuszeni porzucić swoje stare wzorce, uprzedzenia. Według Cayce'ego w tej przestrzeni mogłoby powstać coś nowego, nowy sposób organizacji społeczeństwa, nowe struktury przywództwa, nowe modele gospodarcze. Opisał to jako bóle porodowe, niezbędny dyskomfort, który pojawia się przed narodzinami nowego życia. Cayce jasno mówił jednak również o niebezpieczeństwie. Stwierdził, że w momentach kryzysu ludzie stają się podatni na autorytarne rozwiązania. Wymieniają wolność na obietnicę bezpieczeństwa. Akceptują ograniczenia wolności, ponieważ się boją. Ostrzegł, że w 2026 roku pokusa ta będzie silniejsza niż kiedykolwiek, a opieranie się jej będzie wymagało ogromnej odwagi od zwykłych obywateli. Rola Donalda Trumpa w tym wszystkim, zgodnie z koncepcją Cayce'ego, jest niemal szekspirowska pod względem tragizmu i złożoności. Nie jest on ani złoczyńcą, ani bohaterem tej historii. Jest katalizatorem, siłą, która doprowadza wszystko do punktu kulminacyjnego. Cayce mógłby powiedzieć, że dusza Trumpa zgodziła się odegrać tę rolę przed wcieleniem się, że spełnia on karmiczny cel dla narodu. Z tego punktu widzenia wszystko, co się dzieje, nawet bolesne części, służy ewolucji amerykańskiej świadomości. Co stanie się z Trumpem osobiście w 2026 roku? Zgodnie z tymi odczytami Cayce opisał przywódcę stojącego przed własną chwilą prawdy, punktem, w którym musi wybrać między ego a służbą. Widział, jak temu przywódcy dano wybór: wycofać się i pozwolić na transformację lub upierać się i stawiać opór. Według Cayce'ego wybór, którego dokona ten przywódca, zadecyduje o tym, czy transformacja będzie przebiegać stosunkowo płynnie, czy też będzie katastrofalnie chaotyczna. Teraz nadchodzi część, która może być najtrudniejsza do zaakceptowania. Cayce zasugerował, że niezależnie od tego, co myślimy o tym przywódcy, niezależnie od tego, czy go popieramy, czy też jesteśmy mu przeciwni, pełni on dokładnie taką rolę, jaką musi pełnić w kosmicznym scenariuszu. Naszym zadaniem nie jest osądzanie go, ale wyciąganie wniosków z jego prezydentury. Jakie są nasze własne cienie związane z władzą, autorytetem, prawdą i sprawiedliwością? Jak reagujemy, gdy nasze wartości są podważane? Cayce twierdzi, że musimy zadać sobie te pytania. W miarę zbliżania się do 2025 roku, tego kluczowego roku, znaki staną się wyraźniejsze. Cayce podał konkretne punkty, na które należy zwrócić uwagę. Wspomniał o kłopotach związanych z Chinami, które osiągną punkt krytyczny. Mówił o poważnym zagrożeniu dla supremacji dolara. Opisał klęski żywiołowe na zachodnim wybrzeżu i powodzie na wschodnim wybrzeżu, które będą miały miejsce w tym samym sezonie. Mówił o poważnych zakłóceniach technologicznych, które wpłyną na komunikację na całym świecie. Będą to sygnały, że czasoprzestrzeń rozwija się zgodnie z jego przewidywaniami. Pamiętajmy jednak, że Cayce mówił również o nadziei.
Powiedział, że po kryzysie w 2026 roku Ameryka odrodzi się, nie zostanie zniszczona, ale ulegnie transformacji. Przewidywał okres, rozpoczynający się około 2027 roku lub 2028 roku, w którym zakorzenią się nowe systemy, pojawi się inny rodzaj przywództwa, a Amerykanie na nowo odkryją swoje wspólne człowieczeństwo. Kryzys nie był końcem historii. Był punktem zwrotnym. Co można zrobić z tą informacją? To jest prawdziwe pytanie. Cayce powiedziałby, po pierwsze, nie panikuj. Strach powoduje właśnie te skutki, których staramy się uniknąć. Po drugie, przygotuj się praktycznie. Miej dostępne zasoby, aby pomóc sobie innym podczas potencjalnych zakłóceń. Po trzecie, i co najważniejsze, pracuj nad własną świadomością. Świat zewnętrzny odzwierciedla wewnętrzny stan ludzkości. Gdy jednostki leczą swoje własne podziały, leczą się również podziały zbiorowe. Cayce wierzył, że zwykli ludzie posiadają niezwykłą moc. Mówił, że przyszłość nie jest zapisywana przez przywódców i rządy. Jest zapisywana przez codzienne wybory milionów osób. Każdy akt dobroci, każdy most zbudowany ponad podziałami, każda chwila jasności i współczucia zmienia zbiorowe pole. Z tego punktu widzenia nie jesteś bezsilnym obserwatorem spełniającej się przepowiedni. Jesteś aktywnym uczestnikiem tworzenia tego, co nastąpi później. Przepowiednia Edgara Cayce'a dotycząca Donalda Trumpa w 2026 roku jest ostatecznie przepowiednią dla nas wszystkich. Dotyczy ona przeznaczenia Ameryki, ewolucji ludzkości, bolesnych narodzin nowej ery, niezależnie od tego, czy Trump jest jej postacią. Cayce przewidział, czy wydarzenia potoczą się dokładnie tak, jak przewidział, czy też zmienimy linię czasu poprzez nasze wybory. Przeżywamy przełomowy moment w historii i każdy z nas ma do odegrania swoją rolę. Jeśli ta informacja wywarła na tobie wrażenie, jeśli sprawiła, że zacząłeś inaczej myśleć o tym, co nas czeka, podziel się tym filmem. Porozmawiaj o tym z przyjaciółmi i rodziną, nie po to, aby szerzyć strach, ale aby szerzyć świadomość. Subskrybuj ten kanał, aby uzyskać więcej przepowiedni i prognoz dotyczących naszej wspólnej przyszłości. Kliknij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić aktualizacji, ponieważ śledzimy, jak te przepowiednie spełniają się w czasie rzeczywistym. Dodaj komentarz poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami. Czy uważasz, że Cayce miał rację? Czy zmierzamy ku kryzysowi, który przewidział, czy też możemy zmienić bieg wydarzeń? Porozmawiajmy o tym razem. Przyszłość nie jest czymś, co nam się przydarza. Jest czymś, co tworzymy razem.